Witam w drugiej części filmu, w której będę omawiał technikę przysiadu. Jeżeli chcesz sprawdzić, czy Twoja technika jest poprawna i czy robisz wszystko dobrze, to dobrze trafiłeś. Link do pierwszej części zamieszczam w opisie. Zapraszam. Każdy z nas spotkał się z różnymi kątami nachylenia tułowia podczas przysiadu. Jedni pochylają się bardziej, drudzy mniej. Budzi to ogromną ilość kontrowersji i wielu ćwiczących zastanawia się nad tym i martwi się o to, bo nie wie, jak to zmienić. A ja się pytam, czy naprawdę trzeba się nad tym zastanawiać i na siłę to zmieniać? Bardzo często krytykuje się osoby, które pochylają się do przodu troszkę bardziej niż inni. Wskazuje się na ich błędy techniczne bądź jakiś magiczny problem z mobilnością. Nierzadko spowodowane jest to jednak ich budową anatomiczną, a konkretniej długością tułowia i kości udowej, a nie jakimś brakiem rozciągnięcia. Świetnie ilustruje to ta grafika, na której zaznaczyłem kość udową na czerwono. Im dłuższa będzie kość udowa, tym bardziej ćwiczący będzie musiał pochylić się do przodu. I nieważne, ile się będzie mobilizował i tą technikę ćwiczył, nigdy nie osiągnie on takiego pięknego, książkowego przysiadu, jaki często nam się pokazuje. Podobnie sprawa ma się z tułowiem. Im dłuższy tułów, tym bardziej ćwiczący będzie musiał pochylić się do przodu. Dlatego nie stosujmy jakichś ogólnikowych zasad i prawideł do ludzi, którzy są inni, których ciało jest inne, których budowa anatomiczna jest po prostu inna. Genialnym przykładem będzie tutaj polski trójboista Andrzej Stanaszek. Pokazuje on nam, jak bardzo ważna jest długość kończyn w stosunku do długości tułowia i długości całego ciała. Zobaczcie, jak płytki jest jego przysiad, jak bardzo pionowe ciało i tors on może zachować. Jedna rzecz jest jednak pewna. Kąt nachylenia tułowia powinien być stały. Może być większy, ale niech będzie też stały. W momencie, gdy nasz staw biodrowy pierwszy idzie do góry, nasze pośladki unoszą się pierwsze do góry, a my pochylamy się do przodu, nasz środek ciężkości niebywale przesuwa się ku przodowi. To obciąża odcinek lędźwiowo-krzyżowy kręgosłupa, a konkretniej przejście między piątym kręgiem lędźwiowym a kością krzyżową. Ruch przysiadu inicjujemy poprzez najpierw cofnięcie stawu biodrowego do tyłu, a dopiero potem uginamy stawy kolanowe. Na tym filmie rozbiłem to na dwa etapy. Jeżeli najpierw cofniemy biodra do tyłu, to pozwolimy, by tułów ustawił się w takim pochyleniu, w jakim będzie przez cały zakres ruchu i to zapobiega stracie pozycji podczas np. wstawania do góry z przysiadu. W fazie koncentrycznej przysiadu, czyli kiedy wstajesz, postaraj się powrócić biodrami jak najszybciej pod sztangę. Dzięki temu upewnisz się, że używasz naprawdę mocnych pośladków i nie tracisz siły z nóg.
Gdy pozwolisz, by staw biodrowy odsunął się zbyt daleko od twojego środka ciężkości, robisz po prostu taki pokraczny martwy ciąg. Tułów jest jedną z najważniejszych części ciała w przysiadzie. Dlaczego? Ponieważ przenosi on siłę, którą generują nasze kończyny, do sztangi, która leży na jego górze. Myślę, że bardzo łatwo sobie wyobrazić, że tułów nie może być jakiś miękki, słaby, sflaczały, bo z takimi rzeczami w życiu zwykle nie da się zbyt dużo zrobić. Musi być twardy, spięty, żeby wydajnie przekazywał całą siłę i nie pozwalał, by obciążały się struktury niekurczliwe, takie jak więzadła bądź stawy kręgosłupa. Dobrym indykatorem tego, czy nasz tułów jest stabilny, jest obserwowanie ruchu kręgosłupa w przysiadzie. Otóż nasz kręgosłup, on jest stworzony tak, by być segmentem stabilnym, a nie mobilnym podczas takich ruchów złożonych, jak na przykład przysiad. Gdy jesteśmy tak mocno obciążeni, kręgosłup nie powinien się poruszać w ogóle. Powinniśmy zachować naturalne jego krzywizny i je utrzymywać przez cały zakres ruchu, co jest bardzo ważne, do czego zaraz nawiążę. Między każdym kręgiem kręgosłupa znajdują się bardziej delikatne, amortyzujące i sprężyste struktury, nazywane krążkami międzykręgowymi, a bardziej popularnie dyskami. Co się zawsze mówi, jak komuś się coś stało z plecami? No, że dysk wypadł. Wypadnięcie dysku, czyli właściwie przepuklinę krążka międzykręgowego, obserwujemy, gdy nasz kręgosłup traci naturalne krzywizny, a my jesteśmy w jakiś sposób obciążeni. Czyli na przykład, gdy pochylamy się na prostych nogach i próbujemy coś podnieść. Moje dłonie to kręgi, a balonik to krążek międzykręgowy. Gdy nasz kręgosłup porusza się w nieprawidłowy sposób, nie zachowujemy jego krzywizn, to obciążenie rozkłada się na krążek międzykręgowy nierównomiernie i przez to przesuwamy się do tyłu i powstaje przepuklina. Kręgosłup cechuje się tym, że w jego środku leży rdzeń kręgowy, a z rdzenia kręgowego wychodzą nerwy, które zaopatrują całe nasze ciało. I uwierz mi, bardzo, ale to bardzo nie chcesz, żeby ten rzeczony krążek międzykręgowy miał z tymi nerwami styczność, ponieważ powoduje to straszny, nieprzyjemny ból, który z każdym treningiem jest coraz gorszy. Taki niepożądany ruch kręgosłupa zdarza się bardzo często w końcowej fazie przysiadu, na samym dole. Większość ludzi niestety nie posiada odpowiedniej mobilności, żeby robić te głębokie przysiady, a są do tego namawiani. Efekt podwinięcia kręgosłupa lędźwiowego na samym dole przysiadu nazywany jest po angielsku batwing. Nazwa ta się przyjęła, ponieważ efekt jest niezwykle popularny. I tu leży odpowiedź na fundamentalne pytanie. Jak głęboko robić przysiady? Otóż przysiady należy robić tak głęboko, dopóki nie wystąpi batwing.
Jeżeli rzeczywiście go u siebie obserwujesz, to zakończ przysiad, zanim on wystąpi, tuż zanim on wystąpi. I wracaj do góry. Nie martw się opinią innych, że nie robisz tych przysiadów tyłkiem do ziemi. Oni pośmieją się teraz, a ty pośmiejesz się, jak wszystko, co oni będą mogli zrobić na nogi, to będą wyprosty na maszynie. Ale to jeszcze nie koniec. Chciałem poruszyć kwestię błędu nie zgięcia, a przeprostu kręgosłupa. Kluczem do utrzymania silnej pozycji kręgosłupa jest zachowanie jego neutralności. To znaczy nie może być on ani zbytnio zgięty, ani zbytnio wyprostowany. Czyli mama jak mówiła, wyprostuj się, to nie miała racji? Gdy zaczynasz przysiad, to nie wypinaj pośladków jak modelka pokazująca swoje wdzięki do kamery, bo to prowadzi do osłabienia stabilizacji, przeciążeń, a w rezultacie do wad postawy, no i finalnie bólu. Zamiast tego pochyl się lekko do przodu i zmniejsz dystans między żebrami a miednicą. Wielu zagranicznych trenerów stosuje wskazówkę Point your nipples at the floor, czyli skieruj swoje sutki w stronę ziemi. To sprawia, że nie możesz wypiąć przesadnie klatki piersiowej do przodu, ale że twój tułów i twój kręgosłup będzie neutralny. Gdy już upewnimy się, że nasz kręgosłup jest nieruchomy i w pozycji neutralnej, czas osłonić go ochronną aktywacją mięśni, które osłonią go jak osłonka młode drzewko, targane na każdą stronę wiatrem. No co? By ustabilizować kręgosłup, używamy m.in. mięśni tłoczni brzusznej, jak i mięśnia najszerszego grzbietu. Zaangażowanie ich w odpowiedni sposób zoptymalizuje dystrybucję siły, przyklei sztangę do naszego ciała i unieruchomi tułów. Ma być unieruchomiony. Manewr stabilizacji tułowia wykonujemy w dwóch krokach. Krok pierwszy. Nabierz powietrza do brzucha, wykonując wdech. Bardzo ważne jest, byś nabrał tego powietrza właśnie do brzucha, a nie do klatki piersiowej. Od tego wdechu twój brzuch powinien się powiększyć i rozszerzyć. Nadal trzymając to powietrze, wciągnij brzuch i utrzymaj to wciągnięcie przez cały zakres ruchu przysiadu. Twój brzuch ma być bardziej jak, a mniej jak puf puf. Krok drugi. Wciśnij sztangę w plecy, tak jak podczas przyciągania wyciągu bądź taśmy do karku. To pozwoli napiąć mięsień najszerszy grzbietu i ustabilizuje tułów od tyłu. Znowu, utrzymaj to napięcie przez cały zakres ruchu. Rób te dwie rzeczy, a będziesz niewzruszony jak dąb. Pamiętaj, tylko nie pozwól na wywalenie bębna. To chyba karkonu nie używał, bo mu tak ten bęben przy tych przysiadach wywaliło. <laughs> Czas na wisienkę na torcie. Głowa. Podobnie jak przy martwym ciągu, zadzieranie głowy i podbródka do góry jest błędem. Podobnie ma się sprawa z opuszczaniem głowy zbyt w dół. Jak zawsze, najbardziej optymalna jest pozycja neutralna kręgosłupa. Wielu profesjonalnych zawodników traktuje pozycję głowy jak punkt honoru, nawet przy maksymalnych próbach. Przykład. Pogłówkujmy nad tym. Dlaczego to tak ważne? Otóż za głową porusza się całe ciało. Gdy gdzieś patrzymy, na przykład za kimś, pierwsza obraca się głowa, a dopiero potem niemalże automatycznie tułów.
To protect it. Were you listening to me, Neo?
Podobnie ma się sprawa, gdy leżymy na plecach. Gdy uniesiemy głowę do góry, od razu napnie się mięsień prosty brzucha. Za to gdy leżymy na brzuchu i uniesiemy głowę, napnie się mięsień prostownik grzbietu. Tę wyuczoną i nawykową aktywację mięśni nazywamy synergizmem. Gdy podczas przysiadu nasza głowa jest ciągle w górze, owszem, napięcie mięśni prostowników grzbietu będzie większe, ale napięcie mięśni brzucha, czyli naszych głównych stabilizatorów, drastycznie spadnie. W większości przypadków to prowadzi do przeprostowania odcinka lędźwiowego kręgosłupa, przez co narażamy się na uszkodzenia. Zapominamy też o tym, że w sąsiedztwie kręgosłupa szyjnego znajdują się takie struktury mózgowia, jak na przykład rdzeń przedłużony, który odpowiada za funkcje wegetatywne, takie jak oddychanie i trawienie. Nie wiem jak ty, ale ja po prostu nie mam ochoty ryzykować przepukliny krążka międzykręgowego w tym rejonie, na przykład podczas gwałtownego wyprostu, bo może to spowodować nawet paraliż od oczu w dół. Spoko, oczy też można pakować. Tak jak tułów idzie za ruchem głowy, tak głowa idzie za ruchem oczu. By zapobiec przeprostowywaniu odcinka szyjnego, nie patrz się do góry, tylko przed siebie i lekko w dół. Złap sztangę dłońmi i wejdź pod nią równo. Ustaw stopy obok siebie. Uwolnij sztangę poprzez ćwierć przysiad. Wyjdź ze sztangą, ustaw swoje stopy szerzej niż na szerokość bioder i lekko zwróć palce na zewnątrz. Weź głęboki oddech do brzucha i wciągnij go. Wciśnij sztangę mocno w swoje plecy i ustaw szyję w neutralnej pozycji. Zacznij przysiad poprzez ruch bioder do tyłu. Dopiero potem zacznij zginać kolana. Schodź w dół, trzymając kolana w linii stóp. Zejdź do odpowiedniej dla siebie głębokości. Gdy wstajesz, zachowaj stały kąt pochylenia tułowia, nie daj kolanom zapaść się do środka, staraj się trzymać głowę w neutralnej pozycji. Na koniec złap głęboki oddech i rozpocznij proces od początku.
Twoja technika będzie bez zarzutu. Będzie coraz lepiej. Ale tak jak każdy z nas jest inny, tak również nasz sposób wykonywania ćwiczeń będzie się różnił. Uff, to było dużo informacji. Żeby to ogarnąć, polecam wprowadzać te rady stopniowo. Polecam również oglądać filmy na tym kanale, ponieważ moim celem jest poszerzenie wiedzy na temat techniki, anatomii i kontuzji w sporcie, by sprawić, by Twój trening nie był okupiony cierpieniem i bólem, ale byś mógł ćwiczyć na swoje 100%. Nie ma lekko. Jeżeli Wam się podobało, proszę o subskrypcję, łapki. Chętnie odpowiem również na każde pytanie zawarte w komentarzach. Jeżeli znacie za to kogoś, kogo technika wymaga małego podźwignięcia, wiecie, co mu wysłać. Cześć!